Wałbrzyska palmiarnia powstała dzięki Janowi Henrykowi piętnastemu, który był jednym z ostatnich członków rodu Hochbergów, panujących na Zamku Książ. Głównym prowodyrem powstania obiektu była małżonka Jana, Maria Teresa Cornwallis West, bardziej znana jako księżna Daisy.
Daisy uwielbiała piękne kwiaty i rzadko spotykane gatunki roślin. Konstrukcja palmiarni uznawana jest za jedną z niewielu budowli zachowanych w pierwotnym stanie w Polsce. Budowa palmiarni datowana jest na lata tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset jedenaście. Kosztowała siedem milionów marek, co na dzisiejsze złotówki daje nam około siedemnastu milionów złotych.
Cały kompleks obejmuje tysiąc dziewięćset metrów kwadratowych. Składa się nie tylko z palmiarni, ale również cieplarni, ogrodów utrzymywanych w stylu japońskim, rosarium, ogrodów owocowo-warzywnych i obszarów pod uprawę krzewów. Dzięki wielu zastosowaniom obiektu zostało mu nadane miano zakładu ogrodniczego.
Rok później warte ponad czterysta tysięcy złotych prace renowacyjne objęły najbardziej skoordynowaną szklarnię, w otoczeniu której między innymi palm, hibiskusów, antrium i papirusów żyją dzisiaj pawie i papugi. Dla mniejszych ptaków wybudowano stylową wolierę. W palmiarni znajduje się dziesięć okazów lemurów z gatunku katta, które przyjechały z Czech.
Palmiarnia składa się z piętnastometrowego budynku stworzonego ze szkła i metalu, a większość budynku została otoczona jednokondygnacyjnymi oranżeriami. Dach posiada galeryjkę widokową. Wnętrze budynku jest stworzone z tufu wulkanicznego sprowadzonego przez samego księcia z Sycylii. Palmiarnia po skończeniu budowy miała około osiemdziesięciu rodzajów gatunków roślin, natomiast w dniu dzisiejszym możemy zobaczyć aż dwieście pięćdziesiąt gatunków. Są one bardzo zróżnicowane, ponieważ znajdują się tam reprezentanci flory pochodzącej z różnych kontynentów, na przykład bambusy, fikusy i krzewy z Azji, eukaliptusy, świerki i sosny z Australii, byliny z Afryki, kaktusy i agawy z Ameryki Środkowej czy rośliny cytrusowe z basenu Morza Śródziemnego.
Świetną atrakcją jest sfera, w której znajdziemy drzewa bonsai. Najstarszym przedstawicielem w ich palmiarni jest dwustuletni jałowiec. Wystawa znajduje się w jednej z bocznych szklarni. W środku można zobaczyć około pięćdziesięciu roślinnych eksponatów oraz około sto pięćdziesiąt różnych faz formowania bonsai. Każde drzewko jest dokładnie opisane, aby można było lepiej poznać jego historię.
Mamy nadzieję, że nasz materiał zachęcił Was do odwiedzenia tego wspaniałego, malowniczego miejsca, pełnego roślin, a jeżeli już tam byliście, to przybliżył Wam historię tego miejsca.